Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj będziemy mówić o piątym znaku zodiaku, czyli o znaku lwa. Lew jest to znak letni, dokładnie reprezentujący nam środek lata, czyli najgorętszy czas w roku, no i każdy w takie upalne dni marzy o tym, żeby zatrzymać się chociaż na chwilę i odpocząć, więc jest to czas wakacji, czas zabawy, relaksu i odpoczywania. I z tym też jest związany piąty znak zodiaku. No ale tak patrząc ogólnie na to, co oznacza lew, to praktycznie na całym świecie jest to symbol króla, królewskości, jest symbolem władzy. Oczywiście lew też jest ściśle przez to powiązany z hierarchią, ponieważ wiadomo, to jest król wszystkich zwierząt, król dżungli, więc powiązanie go z hierarchią i bycia w niej oczywiście najwyżej, to jest naturalne. Także lew symbolizuje właśnie odwagę, męstwo, ale też wszystko, co wiąże się właśnie z królewskością, czyli z szlachetnością, majestatem, godnością, z dumą, honorem itd., itd. Też nawet po angielsku grupę lwic nazywa się Pride, Group of Pride, czyli w tłumaczeniu duma. Lwa jako symbol też można spotkać często na przykład przy wejściu do jakichś świątyń, na jakichś posągach. I jestem też przekonana, że no na pewno nieraz spotkaliście się z wizerunkiem lwa gdzieś na przykład na jakichś wejściach, na bramach, tak? I to wszystko dlatego, że lew również jest związany z ochroną. Jest symbolem ochrony i w ten sposób, kiedy umieszcza się jego sylwetkę tam gdzieś blisko danego miejsca, to ma to zapewniać temu miejscu ochronę. Natomiast w mitologii, co też jest w nawiązaniu do tego, pojawia się lew pierwszej pracy Heraklesa jako lew nemejski. No i po wykonanej pracy, czyli tam po pokonaniu tego lwa nemejskiego, Herakles zrobił sobie z jego skóry właśnie swoją ochronę, bo skóra tego lwa była niezniszczalna. Co ciekawe, lew przez to, że jest również powiązany ze słońcem, ze światłem, to postrzega się go jako coś czasem nawet boskiego. Był on w starożytności wiązany z bóstwami solarnymi, więc ma w sobie pewien element, no nie tylko tej władzy, ale też czegoś boskiego. A nawet w chrześcijaństwie też lew pojawiał się na przykład gdzieś tam u boku świętych, a nawet w Biblii jest taki moment, mianowicie lew Judy, czyli właśnie sam Chrystus. Także widzicie, ważny symbol, wykorzystywany właściwie do dnia dzisiejszego w tej samej formie, w tym samym znaczeniu, czyli czegoś królewskiego, boskiego, sprawiedliwego, odważnego, nieustraszonego i tak dalej. Ma to oczywiście wszystko powiązanie ze słońcem, a kult słońca no na pewno dobrze Wam jest znany. Przechodząc już do astrologicznego symbolu lwa, którego widzicie na obrazku, to przedstawia on lwi ogon albo też lwią grzywę. Niektórzy w nim widzą nawet zastawki serca, a to dlatego, że narządem przypisanym do znaku lwa jest serce.
Teraz jak te wszystkie symbole wpływają na charakterystykę astrologicznego znaku zodiaku, jakim jest lew? Powracamy tradycyjnie do znaku poprzedniego, a więc introwertycznego raka, który całą gamę emocji przechowywał pod swoją skorupą, miał w sobie mnóstwo wrażliwości, rozbudowaną wyobraźnię, świetną intuicję, jednak miał w sobie również wiele strachu, który nie zawsze pozwalał mu się tymi uczuciami dzielić. Natomiast w znaku lwa wszystkie te emocje znajdują ujście. Lew jest znakiem ekspresji wszystkich uczuć, wszystkich emocji, całej tej wyobraźni, fantazji, marzeń poprzedniego znaku, czyli znaku raka. Wszystko to, co było ukryte pod skorupą raka, staje się widoczne. Rak szukał swoich korzeni, starał się dowiedzieć, kim jest, był bardzo zainteresowany psychologią, szukał czegoś, z czym może się utożsamić, szukał własnej tożsamości. Natomiast piąta faza zodiakalna, faza lwa, doskonale zdaje sobie sprawę z tego, kim jest, ze wszystkimi swoimi talentami, zdolnościami i pragnie z całej siły te talenty pokazać, zademonstrować je, podzielić się nimi z innymi. Także zadaniem lwa jest uzewnętrznienie i nadanie kształtu, nadanie formy procesom wewnętrznym. Lew jest znakiem ognistym i znakiem jakości stałej, także mieliśmy już omówiony jeden znak ognisty, czyli barana, i jeden znak stały, czyli byka. Więc tutaj pewne schematy mogą się powtórzyć. Lew jest również, tak jak mówiłam na początku, znakiem, któremu przypisane zostało serce. Stąd też ten znak silnie łączy się z wyrażaniem siebie i tworzeniem właśnie z przestrzeni serca. Jest to zdecydowanie najbardziej kreatywny i twórczy znak zodiaku. Przede wszystkim taki, którego dzięki właśnie temu żywiołowi ognistemu działania możemy faktycznie zaobserwować, możemy je łatwo poczuć, zauważyć, co jest bardzo charakterystyczne w ogóle dla znaków ognistych, tych o tym temperamencie cholerycznym, ponieważ one zawsze występują po znakach wodnych, które mają wszystkie te znaki wodne bogatą wyobraźnię, są bardzo emocjonalne, a znaki ogniste, no po prostu jak taki, wiecie, wulkan nagle wybucha i wyrzuca z siebie to wszystko. Czyli okazują wszystkie te uczucia i myśli na zewnątrz. Dlatego przy znakach ognistych zawsze będziecie widzieć chociażby w jakichś takich, nie wiem, internetowych opisach słowa jak kreacja, jak kreatywność, inspiracja, a zwłaszcza w znaku lwa, ponieważ jest to znak rządzony przez słońce. A słońce daje lwu świadomość siebie, poczucie ja, ale też świadomość swoich celów, buduje u niego to poczucie własnej wartości, przez to daje mu to dużo pewności siebie, odwagi, zwłaszcza odwagi do spełniania siebie, do osiągania sukcesów, dążenia do samorozwoju, a przy tym wszystkim właśnie lew jest autentyczny, jest bardzo szczery sam ze sobą, ale też z innymi i to od razu po nim widać, co daje mu niesamowitą charyzmę.
A naturalna charyzma jakby nigdy nie pochodzi od czyichś osiągnięć, tego jak na przykład ktoś wygląda, ale właśnie pochodzi z poczucia własnej wartości i z odwagi do bycia sobą. I właśnie ta energia przyciąga innych. Także słońce daje również lwu takie poczucie bycia w centrum, bycia środkiem wszystkich działań, wszystkich spraw. Jest lew bardzo świadomy siebie, żyje w tu i teraz, jest skupiony na tym, co dzieje się właśnie w danym momencie. Natomiast jeżeli mielibyśmy opisać, czym jest stały ogień w przypadku znaku lwa, no to musimy wyobrazić sobie już takie w pełni rozpalone ognisko, które przybrało już taką złocistą barwę i daje stałe ciepło. A żeby je utrzymać, no to trzeba do niego dokładać drewno. I to pokazuje, jak w znaku lwa ten ogień, czyli ta kreacja, ta inspiracja i chęci tworzenia stale się utrzymują, co daje temu znaku ogromną pasję. Jest to znak, który ma stałość swoich zainteresowań, są one właśnie jego pasją. Potrafi całe życie zajmować się jedną profesją i dążyć w niej do perfekcji. A ogień daje mu w tym wszystkim dużo energii i motywacji. Ale żeby tę pasję utrzymać, to potrzebuje reakcji ze strony otoczenia. Więc żeby jego światło po prostu nie zgasło, no to potrzebuje on uwagi, uznania, pragnie docenienia swoich starań. I każda chociażby najmniejsza krytyka wymierzona w jego stronę, no to potrafi go zniechęcić. Może nawet nie tyle co do swojego działania, do tego swojego hobby i tak dalej, ale do osoby, która tę krytykę wysłała. Dla archetypu lwa w ogóle komplementy pełnią ważną rolę i on sam uwielbia je innym dawać, ale również sam właśnie otrzymywać. Lew jest bardzo skupiony na sobie, jest taki, wiecie, fokus, on na swojej osobie i na właśnie swoich zainteresowaniach, swojej twórczości i wszystkim w ogóle, co robi. Jest też taki stanowczy, zdecydowany w swoich działaniach i przez to skupienie na sobie i tworzenie uwielbia być w centrum uwagi, zresztą no to jest związane właśnie z jego słońcem. On kocha się dzielić swoim światłem z innymi i też tym światłem obdarowywać, dlatego czasem może sprawiać wrażenie, że na przykład się przechwala, że zbyt mocno łaknie uwagi, ale to jest w znaku lwa, przynajmniej na tym wyższym poziomie świadomości, niewinne, ponieważ on po prostu zna swoją wartość i ma takie pozytywne nastawienie do otoczenia i nie ma problemu z tym, żeby bez żadnych obaw dzielić się swoimi na przykład talentami lub czymkolwiek w zasadzie. Lew w ogóle czuje, że na tę uwagę zasługuje, bo w końcu bardzo się stara, nie wspominając o tym, jak wiele według niego w ogóle posiada tych zalet, to musi mieć przez to tego potwierdzenie na zewnątrz. Najlepiej w ogóle, jeśli będzie to wyrażane w formie jakiejś takiej nagrody, wygranej. Lew lubi rywalizację, bo jest pewny siebie, wie, że ma zawsze duże szanse na wygraną, niezależnie w czym bierze udział. Lub też najlepiej, jeśli będzie mieć jakąś popularność, jakąś sławę, bo wtedy cały czas będzie mógł być w centrum i będzie mógł nieustannie siebie pokazywać.
Natomiast przy tym wszystkim lew z tą stałą swoją charyzmą i dumą ma aparycję bardzo królewską. Obdarza innych właśnie stale swoim ciepłem. Lew to bardzo serdeczny, ciepły, doceniający innych archetyp. Jedną z jego głównych cech to też jest sprawiedliwość, ma duże poczucie moralności i jako znak stały też jest bardzo lojalny, wierny, potrafi utrzymywać stałe relacje z innymi. Można mieć do niego zaufanie, można na nim zawsze polegać, zwłaszcza jeżeli chodzi o obronę. To lew zawsze postawi się za swoją rodziną, za swoimi przyjaciółmi czy partnerem. Stanowi dla nich właśnie taką ochronę, daje im dużo swojego serca, ciepła, uwielbia pokazywać tę miłość, na przykład obdarowując ich prezentami, pochwałami czy komplementami, dając im po prostu zasłużoną uwagę. Celem lwa jest to, żeby ich osobistym właśnie światłem wybudzić światło innych ludzi, ponieważ oni, pokazując się w sposób taki odważny, bez żadnych lęków, bez wstydu, zahamowań, są po prostu sobą i ta energia się odbija i pozwala zabłysnąć również temu otoczeniu, które się w środowisku lwa znajduje. I dzięki tym wszystkim cechom lew potrafi bardzo łatwo przeciągnąć do siebie ludzi i ze względu na to, że posiada też te duże zdolności organizacyjne, on ogólnie jest dobrym strategiem, bardzo łatwo przez to wchodzi w rolę lidera. Uwielbia innymi zarządzać, motywować innych do działania, dawać im rady, organizować innym pracę, kierować całym zespołem. Lew zdecydowanie ze wszystkich znaków najlepiej nadaje się właśnie na szefa, na kierownika, lidera, dyrektora, kogokolwiek tak naprawdę, kto zarządza grupą ludzi. Jest też dobry, jeśli chodzi o pełnienie funkcji reprezentacyjnej, to z wiadomych powodów. No, lew jest też znakiem przedsiębiorczym, bardzo zorganizowanym, pracowitym, no i oczywiście bardzo ambitnym. I wszystkie te cechy pozwalają mu osiągać sukces, dają mu często ten sukces w prowadzeniu własnego biznesu. Lwy potrafią być naprawdę świetnymi biznesmenami i to pozwala osiągać właśnie lwu niesamowicie ważną dla niego niezależność. I też sukces pozwala mu żyć na poziomie, o jakim marzy, bo do lwa przypisane jest złoto, kamieniami przypisanymi do lwa to jest diament, rubin, szmaragd, więc ogólnie lwu przypisuje się luksus. Więc lew kocha żyć w luksusie, uważa, że na takie życie w ogóle zasługuje i marzy mu się żyć właśnie po królewsku. No ale tak naprawdę głównym celem lwa, często nieświadomym, jest po prostu rozwój własnej osobowości, rozwój własnej tożsamości i dążenie do całkowitego samopoznania. Robi on to podejmując w swoim życiu jakieś wyzwania, podejmując ryzykowne decyzje, wychodząc ze swojej strefy komfortu, ale przede wszystkim poprzez autoekspresję. Więc wyrażanie siebie tutaj jest niesamowicie pomocne w nauce tego archetypu, w realizowaniu siebie z tych swoich lekcji.
Najlepiej wychodzi mu to poprzez sztukę, bo sztuka najlepiej pomaga się wyrazić, zwłaszcza w temacie ognia, jeśli coś jest właśnie w ruchu. Jeśli mamy jakąś publiczność, czyli oczywiście tutaj teatr, sztuka teatralna, aktorstwo. Aktor musi posiadać zdolności w wywoływaniu i w odgrywaniu uczuć, co świetnie wychodzi lwu. Może on wyrzucić wszystkie te emocje na zewnątrz. Lew w ogóle kocha dramaturgię, kocha dramę, kiedy jest taka właśnie fala emocji wszystkich wokół. Uwielbia te emocje w innych wywoływać. Dla niego w ogóle życie to jest teatr, życie to jest sztuka. Ze znakiem lwa też jest powiązany romans, jest powiązany flirt. No ale też impreza, zabawa, rozrywka, no bo to jest znak wakacyjny, znak letni, ma w sobie oprócz tego też taką w ogóle ekstrawagancję, uwielbia się wyróżniać, zwracać na siebie uwagę swoim wyglądem, dba o swój wygląd, może być bardzo zainteresowany modą i wyrażaniem właśnie siebie poprzez eksperymentowanie ze swoim wizerunkiem. Lew to też jest symbol dziecka, więc no ta zabawa, cieszenie się życiem, pozytywne nastawienie, ale też ufność. Lew jest bardzo ufny do innych, czasami nawet za bardzo. Może mieć taką trochę niewinną energię, właśnie takiego dziecka. Czyli widzicie trochę przeciwieństwo tego wcześniejszego raka, który miał wiele tajemnic i był nieufny. No, czasami też w temacie tego wyrzucania emocji można odebrać czasem lwa jako takiego pompatycznego, zbyt przejmującego się niektórymi sprawami, ale on po prostu ma taki styl bycia, to po prostu jest artysta i dla niego wszystko jest właśnie inspiracją, kreacją i odpowiednia jest dla niego każda forma twórczego wyrażania siebie, czy to poprzez poezję, czy przez malowanie, czy przez taniec, czy przez śpiew. Nie ma to tak naprawdę znaczenia. Tak naprawdę to nawet nie musi być związane ze sztuką. Jeżeli tylko lew wkłada w coś swoje serce, to warunek już jest spełniony. To może być właśnie prowadzona przez niego jakaś grupa, jakaś firma, to może być jego biznes, no cokolwiek. Natomiast te talenty powinny być rozwijane, bo wtedy lekcje ewolucyjne tego znaku zostają spełnione. Także pozbycie się lęku, pozbycie się wszelkich obaw, nie przejmowanie się opiniami innych, działanie mimo tego, to jest właśnie zadaniem lwa. I teraz przechodzimy już do ciemnej strony lwa. Oczywiście w nawiązaniu do tego, co mówiłam przed chwilą, lew to jest największa drama queen, negatywna strona lwa robi dosłownie wszystko, żeby coś się działo wokół. Tak jak wszystkie zresztą znaki ogniste, ale w lwie musi się dziać z naciskiem na jego bycie w centrum uwagi. Lew chce i zresztą uważa, ma takie silne przekonanie, że wszystko kręci się wokół niego i że za wszelką cenę musi dostać uwagę, za wszelką cenę domaga się tej uwagi. Jego ciemna strona to jest trochę taki, wiecie, taki największy atencjusz całego zodiaku, będzie się on popisywać, będzie chciał imponować innym za wszelką cenę.
Co jest często bardzo denerwujące, bo lew musi być w tym centrum uwagi, musi być centrum każdej sytuacji, dołącza do każdej dramy, jaka się toczy, po prostu nagle pojawia się w niej, nikt nie wie skąd tam się wziął, a być może nawet sam ją wywołał i zrobił to wszystko z nudów. Będzie rozdmuchiwał sytuację, robił sceny, wszystko, żeby desperacko właśnie zwrócić na siebie uwagę. I też jak wszystkie znaki ogniste, przez tą swoją odwagę i pewność siebie może zrobić się zbyt arogancki, zbyt pewny siebie, zarozumiały, może podejmować też lekkomyślne decyzje w oparciu o to, że czuje, że wszystko mu się uda i każdą walkę wygra. Może też na przykład uprawiać hazard, bo będzie mu się wydawać po prostu, że właśnie ma taką moc, że mu się wszystko uda, daje mu to też adrenalinę. I podejmując ryzykowne działania, będzie się też w ten sposób popisywał i znowu domagał tej uwagi. Jest to związane wszystko z jego ego. Lew na niskim poziomie świadomości to jest przede wszystkim narcyz, taki egoistyczny, samolubny, myślący tylko o sobie, właśnie nie zwraca uwagi za bardzo na uczucia innych, interesują go tylko jego własne odczucia. Potrafi być też bardzo władczy, wręcz autokratyczny, uwielbia rządzić innymi, a najlepiej w ogóle się ludźmi wysługiwać, bo lew ogólnie jest leniwy, zwłaszcza jeśli nie odnalazł swojej pasji. Jeżeli nie rozwija się w żaden sposób, no to będzie tylko uważał, że wszystko mu się należy i domagał się właśnie tej uwagi, tylko z tego powodu, że on jest i on po prostu na to zasługuje wszystko. Będzie też walczył o zdobycie popularności oczywiście, wszystko co dla atencji. Będzie no to zupełne przeciwieństwo tej pozytywnej strony lwa, czyli tej takiej szczerej i autentycznej. W tym przypadku ciemna strona lwa będzie tworzyć sobie sztuczny wizerunek w oparciu o to, co mu się opłaca, co aktualnie zdobywa największą uwagę, co jest teraz takie, wiecie, trendy i będzie powtarzać te zachowania, kopiować innych, trochę taki pozer się zrobi, zagubi całą tą swoją kreatywność na rzecz sławy. Nie będzie już twórczy, tylko będzie odtwórczy, co go może bardzo zgubić, bo jego właśnie taka ufność zamieni się tutaj w naiwność, w łatwowierność. A wtedy takim lwem łatwo jest też manipulować. Jeśli tylko daje się mu tą uwagę i komplementy, to może po prostu on się na to nabrać. Oczywiście też ma bardzo duże zamiłowanie do luksusu, o czym mówiłam wcześniej, więc może go to doprowadzić do próżności, do pychy lub do snobizmu. I dodatkowo ciemna strona lwa naprawdę źle znosi krytykę z powodu swojego dużego ego, które jakby bardzo się wtedy broni. Lew nienawidzi przez to krytyki, sam wobec siebie jest bezkrytyczny, nie zauważa swoich nawet jakichś takich najmniejszych błędów, po prostu ich nie widzi. I jako znak jakości stałej też jest bardzo uparty, ciężko mu się zmienić, wyjątkowo w ogóle ciężko mu zmienić swoje zdanie, poglądy czy też styl bycia, no bo nie przyjmuje do siebie żadnej krytyki.
A przez to, że tak naprawdę przejmuje się tymi opiniami innych ludzi i pragnie akceptacji ze strony społecznej, ze strony grupy, to może przez to rezygnować ze swojej autentyczności i stać się takim people pleaserem, czyli osobą, która każdemu chce dogodzić, tak żeby każdy ją lubił, a to wszystko dlatego, że jego ego jest właśnie bardzo wrażliwe na krytykę i będzie to jeden z możliwych mechanizmów obronnych, żeby nie musieć się po prostu z tą krytyką konfrontować. Czuję też, że musi się za wszelką cenę przypodobać innym, bo jeśli będzie inaczej, no to w jakiś sposób oni nie będą robić tego, co lew chce, co sobie zażyczy, więc w jakiś sposób na przykład zdobędzie władzę, a na tym mu bardzo, bardzo zależy. Na pewno będzie o tą władzę desperacko walczył, nawet właśnie za cenę swojej autentyczności, za cenę swojej szczerej ekspresji, która jest jego tak naprawdę największą mocą. Dlatego dla lwa jest tak ważne, aby odnaleźć swoją pasję, żeby odnaleźć swój cel, żeby kreować i uczyć się właśnie cały czas tej odwagi. Na sam koniec jeszcze opowiem Wam, jak odnaleźć archetyp lwa w swoim horoskopie urodzeniowym. Archetyp, który tak naprawdę każdy z nas posiada, każdy z nas ma te cechy i pozytywne, i negatywne, ale po prostu w różnym nasileniu, że tak powiem. Widoczne cechy lwa będą miały często osoby, które posiadają wiele planet w tym znaku lub ascendent. Po prostu znak lwa w swojej wielkiej trójce, czyli słońce, księżyc lub ascendent, albo inne planety w znaku lwa, jeśli są na przykład one w domu pierwszym lub w domu piątym, lub jeśli są one blisko osi medium coeli, czyli domu dziesiątego, lub po prostu silne słońce, czyli słońce w znaku barana lub słońce harmonijnie aspektowane, na przykład też w koniunkcji z którąś z osi horoskopu lub po prostu w domu pierwszym. O samym słońcu i jego bardzo ważnym znaczeniu w horoskopie będę mówić w serii o planetach, prawdopodobnie też będzie w formie podcastu na moim kanale i po omówieniu wszystkich 12 zodiaków będą się właśnie te filmy pojawiały. Także dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie do końca i zapraszam do subskrypcji kanału, a następnym opisywanym znakiem będzie znak Panny.